Cześć siemaneczko moi drodzy, z tej strony Malberio i witam was już w trzecim odcinku Shakes and Fidget na moim kanale. Moi drodzy, ukończyliśmy wartę, jest godzina dziewiętnasta zero pięć, właśnie wróciłem z pracy i będziemy sobie pykać w Shakesa. Na samym starcie oczywiście łapeczka w górę, subek musi być, musi być widzowie, musi być, żeby seria jak najdłużej przetrwała u nas na kanale. Kupiłem grzyby, kupiłem też, moi drodzy, klepsydry. Mamy klepsydry czterysta pięćdziesiąt klepsydr i po dzisiejszym odcinku zobaczymy, ile nam tych klepsydr zostanie i będziemy wiedzieć, ile klepsydr śle-, średnio potrzebujemy na jeden odcinek. Moi drodzy, gildia, właśnie się z niej usuwam, co nie? Już czternaście procent tylko yy, mają tych ulepszeń. Może znajdziemy lepszą, na pewno powinniśmy znaleźć lepszą. Zobaczymy, dołączymy. dwadzieścia dwa procent, dobra, jeszcze przecierpimy, jeszcze możemy im tu ulepszyć w sumie. I styknie. I styknie im, będziemy szybko im expa kraść i złoto. Moi drodzy, powiem wam coś ciekawego. A nie, już wam mówiłem w sumie, że kupiłem grzyby i klepsydry. Yy, eliksir żywotności też mamy. Słuchajcie, dzisiaj robimy karczmę. Nie wiem, czy będę kupował te, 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 te klepsydry cały czas. Czekajcie, ja sobie tylko ściszę to w słuchawkach, bo mam za głośną gierę. Yy, nie wiem, czy będę je kupował, bo to dwadzieścia złotych kosztuje. Za bodajże właśnie te czterysta pięćdziesiąt klepsydr i zobaczymy, jak to po odcinku będzie wyglądać, ile tych klepsydr nam ucieknie, ile zostanie. Robimy pierwszą karczmę i w sumie możemy zrobić całą karczmę pierwszą. Czekajcie, które tu zadanko wybrać, to będzie chyba najlepsze. I mam taki plan na te odcinki, że widzowie będziecie widzieć po prostu każdy mój dzień shakes and fidget codziennie, co nie? Że na bieżąco będziecie ze wszystkim, nieważne co będę robił, ale zawsze będziecie na wszystkim i dlatego chcę kupować te klepsydry. Zobaczymy, ile ich zużyjemy. Jak na razie żadna klepsydra z karczmy nie wypada, więc się nam to średnio zwraca. Bo tak myślałem właśnie, że tutaj będziemy robić niby za klepsydry, a będzie lecieć też klepsydra z misji, ale jak na razie to średnio leci. dwudziesty pierwszy poziom mamy. Yy, słuchajcie, jak macie jakąś gildię, oczywiście możecie mnie zaprosić do niej, z miłą chęcią dołączę. Nawet jak będzie trzeba, to i grzyba wpłacę. Przecierpię ten ból grzybowy. Ale myślę, że z chęcią bym dołączył do jakiejś gildii. Będę grał codziennie, także będę aktywny, więc nie ma z tym problemów. Dobra, wynagrodzenie, bierzemy tutaj dwa tysiące expa. Co my tu mamy? Siły dwadzieścia cztery, dobra, to bierzemy. I sobie możemy od razu nałożyć. To sprzedajemy, to też sprzedajemy. Kupujemy piwka. Mm, teraz będą w ogóle jakieś ewenciki wychodzić. Tak do końca nie wiem co, bo jeszcze nie czytałem, ale wiem, że coś nowego będzie. Coś starego w sumie, ale Ale coś ma wyjść na święta. Ta mroczna strefa czy coś takiego? Ten portal cały chyba to ma wyjść, jak się nie mylę. Możecie mnie poprawić w komentarzach. Kupiłem też grzybki, widzowie. Zobaczymy, ile tych grzybków nam zejdzie. Będziemy grać troszeczkę eko, nie będziemy ich wydawać zbyt dużo. Ale będziemy starać się coś za te grzybki robić w odcinkach. W ogóle teraz ma wyjść takie coś, że oglądacie reklamę i możecie w zbrojowni odświeżyć towar, co nie? To ma wyjść chyba w środę, czyli jutro, albo w piątek. Ale chyba w piątek, tak sobie teraz pomyślałem. Dobra, siły trzynaście, zręczności dziewięć, mm, takie średnie to no. Dobra, weźmy tą misję pod expa. Coś tam ciekawych rzeczy się dowiedziałem o Shakesie, co nie? Tam słyszałem, że z początku zawsze się pod expa robi, ja zawsze pod złoto robiłem od razu. Co było bezsensownym podejściem, bo te złoto to nawet nic nie dawało z początku. A czym większy poziom, tym wiadomo, więcej expa dostajemy. I możecie w sumie, widzowie, mnie upewnić, czy ja dobrze robię, że ja robię tą karczmę całą od razu z początku. Bo w sumie jestem ciekaw, czy ja nie powinienem w międzyczasie lochów spróbować ubić coś takiego, żeby wbić na przykład poziom na lochach, a później karczmę robić, ale to chyba nie. Chyba to nie ma takiego znaczenia, dobra. Lecimy sobie dalej, tysiąc trzysta expa, mało, mało, mało. Rękawice inteligencji dwadzieścia siedem. Jak na złość wszystko pod inteligencję, no ale teraz mamy pod siłę fajne. Także bierzemy. Mamy czterysta dwadzieścia sześć. czterysta dwadzieścia sześć klepsydr. To w sumie jak na razie nie ma tragedii chyba z tymi klepsydrami. Zobaczymy, czy nam wypadną jakieś jeszcze z tych misji. Albo grzybki. Grzybki też mogą lecieć. Też nie będzie tragedii, jak grzybki będą leciały. I zobaczymy, ile te odcinki będą miały minut, bo na razie to będziemy osiem minut karczmy bić. Wytrzymałość trzydzieści sześć. O, to akurat fajne buciki. Więc zajebiście. Jakiś pierścionek. Siła, wytrzymałość. Ej, naprawdę fajne itemki lecą. Z początku inteligencja cały czas leciała. Mm, inteligencja i dwa tysiące expa ponad, fajnie. No i ostatni. A, my już wszystkie piwka wypiliśmy dzisiaj. Ej, to szybko poszło. sześć minut i mamy całą karczmę, widzowie, zrobioną. Mamy osiemset sześćdziesiąt trzy golda. I teraz tak, przejrzymy sobie tutaj, bo ja na tego nie przeglądałem. Szczęście pancerza dużo daje. Dobra, to trzeba kupić, bo pancerz też nam się przyda. Dobra, ten pasek jeszcze lepszy. Siły dwadzieścia sześć. Ej, no fajne przedmioty dzisiaj poleciało naprawdę. Dobra, gabinet magii.
Czy coś ciekawego tutaj mamy? W ogóle osiem grzybków to kosztuje, co nie? To nie jest mało. Szczęście dwadzieścia. Brać czy nie brać? Wezmę, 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 wezmę. Dobra, i teraz dodajmy sobie statystyki. Nie wiem dzisiaj, który poziom wbijemy. Wiem, że mam już jedne lożki odblokowane i w drugich też jesteśmy w stanie to ubić, co nie? Dobra, trochę w szczęście. Myślę, że takie na lochy trzy grzybki na odcinek będzie git chyba, co? Czy tak średnio, jak myślicie? Mi się wydaje, że będzie git. Chociaż mieliśmy grać eko, to w sumie prawidłowo to nie powinienem wydawać. Ale troszeczkę tam nie zaszkodzi. Trochę przekroczymy te eko. Yy, dobra, możemy jeszcze po razie dodać. Na ręce możemy w sumie kogoś zaatakować, jak ja mam statystyki. trzysta pięćdziesiąt pięć, dwieście coś, dwieście coś. To w sumie powinniśmy sobie z prawie każdym dać radę. Chociaż nie wiem, czy sobie damy. Nie wiem, czy... Nie wiem, jak to jest. Czy Berserk sobie... To jest paladyn? Chyba nie wiem, co to nawet jest za profesja. Nie wiem, kim mam, kogo mam atakować berserkiem, żeby to wygrywać, co nie? Tak się zastanawiam. Ale się udało wygrać, także jest git. Zobaczymy sobie, jakie misje mam do wykonania, bo tutaj właśnie widziałem, że są jakieś misje, a o tym nawet nie widziałem wcześniej. Zakręć kołem fortuny pięć razy. To sobie dzisiaj też będziemy kręcić, bo mam dwadzieścia zakręceń. Mm, dobra, lożki. Spróbujmy sobie lożki ubić. Może pierwszy tego hula mocnego. Zobaczymy, czy damy radę. No, myślę, że śmiało powinniśmy dać radę tutaj sobie z nim. Bro, nawet H P nam tak dużo nie zabrał. Wytrzymałość szczęście. Mamy pierwszy epicki przedmiot. Więc całkiem nieźle. To możemy sobie sprzedać. Lożki. Lecimy dalej. Tu dwudziesty drugi, tu dwudziesty. Dobra, no to będziemy walczyć ze grzybki, bo chciałbym, żeby to na odcinku było. Ej, bardzo ładnie poleciało. dwudziesty trzeci poziom mamy. I możemy sobie spróbować Banshee pokonać. Ona sporo będzie biła. Jeszcze jak krytyki siądą, to w ogóle będzie lipa. Ale się udało. Dobra, i spróbujmy Yetiego. Do pierwszego wywalenia się bijemy, także zobaczymy. Tutaj nawet w miarę siada. Ej, udało się, naprawdę dobry ten berserk jest na lożki. I teraz szkieleta wojo-, wojownika jeszcze spróbujemy pokonać. Z nim będzie już pewnie ciężko i nie damy rady, ale można zawsze spróbować. Co jest grane, ty, udało się. Dobra, ładnie. Czyli dzisiaj wszystkie wygrane w lożkach walki mamy. No szkieleta nie będę próbował, bo na pewno sobie nie damy radę. To sobie sprzedamy. Karczma zrobiona, arenka zrobiona, zbrojownia i gabinet magii, wszystko sprawdzone. Twierdzy jeszcze nie mamy. Gildia jest nowa, sala chwały, trzydzieste drugie miejsce w rankingu. I możemy sobie zakręcić dwadzieścia razy kołem, zobaczymy, co nam poleci. Może jakieś grzybki. No jak na razie żadnego grzybka nie widziałem.
O, trzy grzybki dostaliśmy, także troszeczkę się zwróciło. To możemy sprzedać. Dostaliśmy Dostaliśmy jakieś zdobyte coś, że dwadzieścia razy kołem zakręciliśmy. I możemy sobie tutaj otworzyć takie coś. I to jest exp. Dobra, to w sumie też spoczko. Expa mamy trochę. I klepsydr poszło. Ej, kupiłem czterysta pięćdziesiąt klepsydr. To na tydzień czasu ponad nam chyba starczy na pomijanie misji, takie, takich odcinków robienie. Także zajebiście w sumie. Czyli mamy na dzisiaj wszystko już zrobione, dwudziesty czwarty poziom wbiliśmy, zaczynaliśmy chyba z dwudziestym poziomem, jak się nie mylę, czyli cztery poziomy postać nasza awansowała. No i jest git, nie ma tragedii, tu jeszcze możemy statystyki rozdać, mamy trzydzieści dwa procent szansy na cios krytyczny, to też nie ma tragedii. Dobra, moi drodzy, jeżeli odcinek wam się podobał, strzelcie łapeczkę, zostawcie subika na kanale obowiązkowo i pozdrawiam was serdecznie i do następnego. Elo!